Siema, moi drodzy, z tej strony Buszu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy jedną z moich najsłabszych postaci, wydaje mi się, na midzie. Dlatego pokażę wam, jak spisuje się na TF-ie. Poziom D3 na Westie, tym niby lepszym serwerze w Europie. Gramy sobie pod książeczkę. Myślałem, czy by nie zagrać pod full AP, takiego TF-ika. Czekajcie, trochę mam ciemno mimo wszystko, może sobie zapalę światełka, żeby było troszkę jaśniej. Takiego pod full bomber, że będziemy sobie zabijać na combo. Taki TF-ik też dość fajnie się sprawdza. Ale powiem wam, że nie czuję się na tyle pewnie, żeby pójść sobie pod full AP. Dałem jeszcze first strike'a tutaj Wiktorowi, także nie fajnie, będziemy musieli sobie cofnąć. Więc zagramy sobie tak standardem. Aha, jeszcze za późno cofnąłem. Dobra, to już zostaniemy. Idę tu. Ja wolę w ogóle z S zacząć. Niebieska ma największe obrażenia. Kurde. Siwy dym. Asysta, dobrze. PogChamp! Dobra, cesowanie tym TF jest giga trudne. Jeszcze fleszek? Co tu się dzieje, widzowie? Bo nie gramy pod Dorana, także ciężej się last hituje, a my sami nie mamy dużo AD, także last hitowanie jest masakra na tym TF-ie. Ale jak ktoś dobrze gra TF-em, to naprawdę ta postać giga oddaje. Bardzo fajny pick na solo queue, bo oczywiście jest mega mobilny. Dopuszujemy sobie tego wave'a. Ja tu będę się ogólnie bardzo skupiał, dlatego no, że to nie jest mój pick. Pierwszy Everfrost, potem Rapid, możemy jeszcze pójść pod Zhonyę. Raczej jesteśmy botem do kart. Nie mamy summonerek, gram sobie z Ghostem, bo Ghost ostatnio coraz bardziej popularny na midzie, po tych zmianach, jakie dostał. Okej. No, typowy Buszu na TF-ie, czyli nie umiem last hitować. A last hitowanie jest mega ważne, bo mamy pasywkę, która nam daje golda, prawda? Tego wave'a mam takiego nie najbardziej fortunnego, chciałbym go dopuszować i cofnąć. To niby jest poradnik, w sensie staram się grać jak najlepiej. Taki sobie spowolnię.
<laughs> Co tu się dzieje? Że Irelia w ogóle nie zeszła, że jej nie było. Masakra, dobrze zagrał Lee Sin, bardzo fajny W, że przeżyłem to naprawdę trzeba być w czepku urodzonym. Idziemy pod Everfrosta, także naturalnie kupimy sobie coś takiego, żeby mieć jak najszybciej Lost Chaptera. Możemy zrobić sztuczkę z potką, bo gram Corruption Potiona. Mogłem ją dwa razy zastosować, bardzo dobry wave, także na razie jest mega, mega w porządku, 5 asyst, no taki support ze mnie na tym midzie. Myślę, że wiecie, zdajcie sobie sprawę, jak działają spelki od TF-a, jeżeli ktoś nie wie, za dobijanie CS-ów mamy Golden na pasywce, Q to takie trzy karty, W to trzy karty, które właśnie sobie wybieramy. Czerwona slowuje AOE, żółta to jest stunik, niebieska największe obrażenie i przywraca nam manę. Ładnie w ogóle tam do góry pobiegłem i fajne pingi poszły w stronę moich sojuszników. Widziałem, że ktoś tam jest, ale... Dobra, bijemy się. Mam ghosta. Dobra, odpalę ghosta za ghosta. I to różnicy nie robi. O nie, zła karta. Kurde, <laughs> gold karta myślałem, że wybrałem, nie wiem czemu. I tak jest 1 za 1, więc jest spoko, może 2 za 1. Lepszy dżungler! Mamy to, widzowie. To się puszuje w moją stronę. Dobra, super. No, powiem wam, mieć lepszego leśnika nie zawsze się to zdarza. Kupiłem sobie Dark Seala, bo jesteśmy totalnym kozakiem na tym TF-ie. Ja miał gold kartę, to było dużo, dużo lepiej. W sensie poszedł trade Ghosta za Ghosta i poszło 2 za 1, także i tak wyszło spoko. Moe tutaj kieruje. Chyba to nie jest Yasuo. Ten streamer Yasuo ma na imię Moe. Taka ciekawostka. E to jest po prostu zwiększenie attack speeda u TF-a. Co czwarty atak dajemy bonusowe obrażenia, które możemy skombować z naszym W. A R to jest po prostu pokazanie wszystkich na mapie i tepujemy się praktycznie na całą mapę w dowolne miejsce, jakie chcemy po pewnym czasie. Naprawdę, ja uważam, widzowie, że TF jest najsłabszym moim pikiem na midzie. Nigdy nie wybieram TF-a. Ale chcę wam pokazać po prostu, jak się spisuje moim zdaniem na najsłabszym piku i jednym z najtrudniejszych, bo ostatnio mówiłem, że TF moim zdaniem jest jednym z najtrudniejszych midów. Oj. Dobra. Zrobiłem sobie heala, żeby być szybszym. Potka, żeby być szybszym.
An ally has been slain.
Giepek troluje.
An enemy has been slain.
Och. Wezmę tego wave'a. Też ta ereczka. Myślałem, że on po prostu tutaj użyje orzeszka. Mogłem poczekać jeszcze chwilę. Za szybko tą ereczkę przede wszystkim użyłem, my bad. Trochę też straciłem. Wam te CS są naprawdę mega słabe. No ja mówię, nie jestem dobrym TF-em. Ale szczerze myślałem, że może być jeszcze gorzej, także i tak nie jest najgorzej imo. TF jest tu bardzo fajny w ogóle, bo Wiktor jeszcze nie gra z Cleansem. Okej, czekajcie. Szkoda, że killa nie dostaję, no ale spoko. Wezmę to. Nie wziąłem jeszcze tych casterów, także castery sobie teraz weźmiemy, żeby mieć jak najlepszy push. Spoko. No i przy pushowaniu używam niebieskiej karty, żeby mieć jak największe obrażenia. Nie chciałbym cofać teraz, bo brakuje mi trochę na Everfrosta. Budki kupiłem sobie jenianki, żeby mieć jak najczęściej po prostu cooldowny. Takie coś zrobienie, czy po prostu wybranie karty od razu jest mega ciężkie. Ale czasami się udaje, jak ma się dobry refleks i mały ping. Ja bym to perfekcyjnie stresował i dostał fajnego golda. To jest szansa, że po tym wave'ie mogę cofnąć.
Dominating.
Proszę, 6 golda. 2 golda. No ale okej, i tak będzie wystarczająco. Poczekam najwyżej w bazie trochę. Przerwał mi. Czy osiągnął to, co chciał? Nie mam ereczki jeszcze. Ale mogę tu schodzić w sumie. W sumie zejdę.
Shut down.
Tak też można uciec. Szkoda, szkoda. Mam heala i flasha jak co? Co by the way? Don't fuck my wave next. Co? XD w niego. Przy dobry wave. Chyba. <laughs> Nie jestem pewny, ale chyba. Kamerka za wysoko. Sorki. Już obniżam, żebyście widzieli mewę bardzo dobrze. Dobra, teraz się trochę postaram tłumaczyć więcej, bo no... Mówię, ciężki heros, także mi też ciężko się skupić dosyć. No i widzicie, nie gram jakoś najcudowniej. Gram lepiej od gościa, a to nie jest jakiś słaby poziom. Gościu miał mastera w tamtym sezonie. U nich w ogóle wszyscy poza Lulu mieli mastera w tamtym sezonie. Także no, to nie jest gówno poziom, nie? Nie gram jakiegoś normalka, żeby pokazać wam, że o, jednak jestem dobry na najsłabszej postaci, jaką gram. Jaka jest tam idzie w ogóle. Myślę, że nie ma słabszego piku.
Karta mi się skończyła. Pyk. Masakra. Co to trzeba? Ach, Zilean awczy, no ale nasz bot stąpuje, nie? Więc to się dzieje. Giepek też jest trochę awk. Szkoda, że ten Zilean nie zszedł. Bardzo ważne to było, żeby zszedł. Co to za sick combo? Chciałem poczekać na moją R-kę, żeby wrócić jak już z R-ką. Zilean idzie z R-ką też. Idzie jednak na topa, okej. Wyżej barierę mi zużyje.
An ally has been slain.
<laughs> Trochę się nie dogadaliśmy, co? Się mnie spinguje śmieć.
An enemy has been slain.
Pyk.
Enemy has been slain.
Spoko. Ereczka bardziej dla wizji niż z erkowania po prostu, tak też można ją użyć. Kiepek się wkurzy, bo mu wave'a wezmę, ale mam go w dupie. Okej, można zagrać też merce, jeżeli przeciwnicy mają dużo ceceków. Ja gram zielone w drugim, w którym wziąłem sobie Tenacity, także myślę, że tego nie potrzebuję za bardzo. A tutaj gram właśnie Tenacity i Second Wind, żeby jako tako przetrwać fazę liniowania. Taki, myślę, dość duży standard na TF-ie na midzie. 0, 1, 10, co? Support na midzie polecam. Ale TF naprawdę w dobrych rękach na solo queue, bardzo fajna postać. Jesteśmy rzeczywiście trochę bardziej supportem, ale pod AP, pod carry też się spisuje jako tako dość w porządku. No i fajnie tutaj kombować TF-a z jakimś właśnie postacią w dżungli, która robi obrażenia przede wszystkim, żeby to nie wyglądało w taki sposób, że no nie macie obrażeń po prostu, bo taki TF tych obrażeń nie ma rzeczywiście za dużo. No i myślę, że tego sfokusuję. Więc robi moja drużyna. Oni już się tutaj tiltują.
An enemy has been slain. Has destroyed a turret.
Ale co on pieprzy? Co on pieprzy w ogóle? Co on pisze za głupoty? Mutuję tego zjeba. Tą kartę można wybierać naprawdę bardzo długo. No, se pobiegłem. Se pobiegnę jeszcze tu. Albo se nie pobiegnę. Albo se pobiegnę. Mam merkę za 20. Jestem bardzo szybki, mam te buty ulepszone. Szkoda, że nie mam jakiegoś Ignite'a. Dobra, a kilka nie dostałem. <laughs> Myślałem, że w końcu killek. Niestety, niestety, niestety nie było mi dane. 100 CS-ów w 15 minucie, pokczam. Jak goldzik. Nieźle. Nara. Co?
Has been slain.
<laughs> Jeszcze w ogóle podbiegłem, no jeżeli mi da auto atak. Jakbym pobiegł tutaj i flashnął, to może bym przeżył. Najlepsze jest to. Przepraszam was, widzowie, że zawiodłem, że musieliście to oglądać. No ale nie spodziewałem się tego. Zresztą moja reakcja jak najbardziej nieudawana. Co ja mogę na przykład wziąć sobie tutaj? Raczej nie chcę brać TPK, kiedy mam do dyspozycji reczkę, także wezmę sobie egzościka. No i zbieram na Rapido, żeby mieć bardzo duży zasięg na naszej karcie, bo oczywiście Rapid, jeżeli ktoś by jakimś cudem tego nie wiedział, zwiększa zasięg na naszych kartach, czyli możemy dać stuna z naprawdę bardzo dużej odległości. Gości jest 1.7.
Your turret has been destroyed.
Tak się powinno kombować.
Killing spree.
Nie wiem, czy R-ka była potrzebna, wydaje mi się, że nie, ale... No ale patrzcie, porównajcie mnie z tym Wiktorem. A to jest jakiś dobry Wiktor, naprawdę. To ja tutaj smurfuję sobie. Aj.
Rampage.
Okej. Erki od Katie nie dostanę. Chciałbym 100 golda. Dobra, już cofnę, żeby nie gridować. No i powiem wam, że z Rapidem naprawdę zaczyna się zabawa na tym tefie. Może weźmy sobie niebieskie, bo czasami jest taka sytuacja, że mamy zasięg na kartę, nie mamy wizji, nie możemy zestunować, także teraz już jest fajnie. Potem Zonia, bo czasami możemy użyć na przykład Erki w teamfight, dać kartę złotą i no padamy, także taką Zonię też dobrze mieć. A potem można iść w Lich Bane'a, sporo jest tych możliwości. O. Nie wiem czemu.
O, nie wiem, czemu ten Twitch zawrócił. Ma szybki recall w ogóle. A i gold karta bije najmniejsze obrażenia, red karta bije jakby po blue największe obrażenia. Ja mogę tak straszyć, ja na nie muszę podchodzić.
Your team has destroyed a turret.
Trochę zabrakło. Ten Twitch mógł ją starkować. Proszę?
Shut down.
Okej.
An enemy has
Nie wiem, czemu exhausta nie nacisnąłem. Przeważnie mam na F i kliknąłem chyba F, a chciałem kliknąć właśnie exhausta. <laughs> On oczywiście nie miał na mnie wizji. Okej, wkurzymy go jeszcze. <laughs> Nawet kilka nie dostałem, 15 asyst, PogChamp. Dobra, damy sobie tak. Kupimy sobie stopwatcha. Będę idealnie miał. Kupimy sobie tutaj TPK. Chcę wykorzystać jak najwięcej summonerków, żeby ten cooldown był jak najmniejszy. No idziemy dalej po prostu. Jesteśmy wkurzający, mamy stunę. Nie mamy obrażeń rzeczywiście, ale jesteśmy bardzo, bardzo useful, jak widzicie. Chciałem gdzieś stepować. 1 na 1 na Wiktora oczywiście nie wygram, na takie 0,5, dlatego że nie mam itemów do tego dobrych. Jak widzieliście, mój build też na tym nie polega, żeby one-shotować. I powiem wam, myślałem, że gorzej będzie to wyglądało tym TF-em. W sensie naturalnie nie umiem farmić w ogóle tą postacią. To też nie jest jakby mój konik farmienia. Nie jestem dobrym farmerem. Ale FF-ik, lepszy mid, lepsze CS-y, bardzo dobre KDA, także ten TF, jako że uważam, że to jest moja najsłabsza postać, naprawdę wypadł dość fajnie moim zdaniem. Nie wiem, komu dać honorka, wszyscy byli dla mnie dosyć niemili, także nikomu tutaj nie dam. Renata zdobyta PogChamp. First win plus 18 LP w Detrujerce, 50 LP. Obrażenia wam zademonstruję. No, szału nie ma, dupy nie urywa, ale nie od tego jest ten champion. Mam nadzieję, że poradnik do TF-a, bo to jest oczywiście poradnik gameplayowy, wam się podobał. Dajcie znać, jaką postać chcielibyście następną zobaczyć. I dajcie znać, jak oceniacie mojego TF-a, czy też jak ja uważacie, że to jest mój najsłabszy pick, czy uważacie na przykład, że Yasuo w moich rękach jest dużo, dużo gorszy. Trzymajcie się, miłego dzionka, popołudnia, wieczoru, czy kiedykolwiek oglądacie. Elo, z Bogiem, cześć!